Witam wszystkich. Kolejna przesyłka z Temu. Najpierw jest to kolejna fontanna solarna, bo tamte też się nie do końca sprawdziły. No i jeszcze jedną postanowiłem kupić dla pewności. Do napowietrzania wody. Tak mamy. I tutaj końcóweczki. Sprawdzimy sobie. Ciężko tą dealerkę otworzyć. Mam takie przezroczyste. Nakręcać ciężko. Dobra. Włożyłem ją do wody. Nie świeci. Oj, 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 oj. Ja pewnie pompuję. <laughs> Jak widać, sprzęt działa poprawnie. Zalałem sobie ten pokój wodą. Dobra, to jest jedno. Dobra, to tego nie wyrzucam. To na działkę będzie do zabrania. A to jest druga przesyłka. Jest bluza. Taka bluza. Jedna mi się złożyła, bo jest trochę ten rower trochę na chłodniejsze dni oczywiście. Dwustronna, bluza dwustronna. Może być taka. Na rower idealna, odblaskowa. Może być też taka. O, i wtedy bluza na rower. O. Suwak jest z tej strony, także na czarną stronę. I tu mamy kieszeń. Mogę włożyć telefon. O, no, pojemno zmieści się telefon, żeby móc słuchać wygodnie na przykład radia. Pasuje na mnie. Suwak jest. No, coś się świeci. No, bluza na rower odblaskowa. Nie potrzeba zakładać kamizelki. No.